Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox. Moi drodzy, dzisiaj gramy sobie w gierkę Stone Miner Simulator i dzisiaj będziemy sobie kopać, tak naprawdę zobaczymy, ile będę w stanie wykopać. Polecaliście mi gierkę, że jest bardzo fajna, więc zobaczymy. Tu są jakieś zamknięte, aha, tu jest sprzedaż jest w tamtym miejscu. Tu mogę kupić chyba jakieś bardzo fajne tutaj, o. A czy to są tylko skiny, naprawdę? Uuu, jak skiny to myślę, że średnio mnie to interesuje. Ale dobra, mam jakieś paczuszki. Podstawowa, co to jest? A, pety jakieś, dobra, za 29 robuxów, ej, to nie jest nic złego, to poproszę jak najbardziej, bierzemy coś takiego, poproszę. Mamy pingwinka, mityczny, nie wiem, czy to cokolwiek tutaj więcej daje nam. Okej, możemy ulepszać nasze wydobywaczki, niech będzie. Mamy też tutaj jakieś skiny w ogóle dostałem, jeśli chodzi o to. A, mamy Purchase. Aha, dobra, czyli mogę, ale nie muszę, mam podstawą. Mam wyekwipowane, więc nie potrzebuję nic więcej. Ten pet daje nam moc 22 i ładunek 160. Gdzie mam maksymalny ładunek? Bo nie jestem w stanie stwierdzić niestety. Dobra, to jest to. Czy muszę go kliknąć? Aha, muszę go kliknąć. Top quality. Proszę bardzo, jest wspaniały. Zobaczmy kolejną paczkę. Kolejna paczka. To jest chyba, tak, to jest skin. To mnie nie interesuje. I to mamy kolejną paczkę. Claim. Dobra, Platypus, proszę bardzo. To jest Pepe Pan Dziobak. Poproszę serdecznie w takim... A, już się od razu założył, dobrze, niech będzie. Tu są tego, tam jest jakiś szef, tu są te... Co tu jest? Są jajka? Tak, 320. Dobra, otwórzmy sobie jedno. <laughs> Otwórzmy, czemu nie? Stać nas w końcu. Jest pingwin. Czy to jest taki sam pingwin, jakiego ja posiadam obecnie? Nie, to jest zdecydowanie gorszy pingwin. No ale dobra, no jest na razie jednym z lepszych, jakie posiadamy. Dobra, otwórzmy sobie tutaj w takim razie. A nie, nie chcemy tego, chcemy single draw. Zawsze jestem przyzwyczajony, że pod E się otwiera, a tutaj niestety nie pod E. Dobra, jest rzadki. Spoko, nie wiem, czy tutaj takie w ogóle nagrody mi wypadły. Dobra, ja poproszę, ja poproszę. Czy ja znowu dostałem rzadkiego? Za nic? Tak mam to rozumieć, nie? W sensie, o, skrzynkę dostaliśmy na górze. Proszę, kliknąłem. 900 monet! Poproszę. 7,54. Na pewno jest lepszy niż ten nasz. A mogę zrobić equip best. Dobra, jest! Proszę bardzo. Bardzo ładnie. Więc teraz tak, możemy zobaczyć upgrade. Co nam to daje? Czy ja tu będę wjeżdżał? Nie. Możemy po 300 monet zupgrade'ować. Number of spikes. Możemy ilość tego zwiększyć. Dobra. Spinning circles. Okej, więcej tego. Dobra, czyli upgrade'ujemy. I poruszanie się. A załadunek? Skąd mam wiedzieć, ile mam załadunek? Aha, załadunek jest po lewej. 1400. <laughs> Wszystko jest jasne. Niech będzie, poproszę w takim razie to wszystko. Ścinamy. Nie wiem, ile jestem w stanie, co to za prezent w ogóle na górze jest. Aha, co 5 minut prezent. Dobra, wszystko jasne.
Bierzemy to, tam jest coś do zebrania, więc przejeżdżam tam jak najszybciej, żeby to tylko wydobyć. Zakładam, że to eksploduje i dostanę trochę więcej na starcie. O, te już są cięższe. Jest! Ale skrót. <laughs> Haha, proszę bardzo, jak robić skróty, to robić skróty. Nie wiem, czy oni wszyscy to widzą, czy tylko ja to widzę, ale niech będzie. <laughs> Jesteśmy w stanie wcinać te niebieskie oczywiście. Przejście dalej. Wymagane. Sprzedać 5000 tych bloków, 2500 tych bloków i zrobić 9000 profitu. To myślę jest całkiem spoko. Nie jest jakoś wybitnie ciężkie do zrobienia. Zamykamy. Zobaczmy jeszcze, jak sklep tu wygląda, jeśli chodzi o to. Mamy benefity, benefity, benefity. Jest magnes. Ok, zwiększa zasięg. Double excavator destruction. A mogę to... Mogę dłużej niż na 3 minuty? Bo to tak, wiecie? Tu jest paczka cała, o kurde. Tu jest cała paczka za 49. To jest Super Acceleration Bag też na 3 minuty. Na 2 minuty, na 3 minuty, tak samo. Mityczny pet. A, bo są daily! Dobra, to ja poproszę legendarnego peta w takim razie. Poproszę legendarnego peta. Zobaczymy, co jest w stanie mi dać w takim razie. Dostałem cattle, dostałem krówsko. Niech będzie krówsko w takim razie. <laughs> Niech będzie krówka. Chwila, co dostałem? Nie jestem pewien. Co to za dźwięki mi się tutaj pojawiają? Ile krowa daje? 16, 120? To dalej nie jest jakoś wybitnie, ale zawsze lepiej. <laughs> 16, 120. A ile dostaje sklep? Bo tu jeszcze jest taki za 209 mityczny. Niech będzie i mityczny w takim razie. Poprośmy tego mitycznego. Nie wiem, czemu tu są w ogóle znaczki po chińsku. Czy to jest... A dobra, to jest pingwin mityczny, taki jak chyba mamy już obecnie, tak? 22, 160. Dokładnie tak. Czyli... Aha, czyli założyłem w ten sposób, że krowa i tak jest bez sensu. To jest najwyższa jakość. Niech będzie w takim razie, niech będzie. Skiny nam niepotrzebne totalnie. Czyli tak, realnie jesteśmy w stanie kupować tylko te tańsze upgrade'y. Dobra, na razie nieważne. Na razie sprzedajemy to, co tutaj jest. Nie, to jest upgrade. To jest upgrade, Krystian, najpierw musisz sprzedać. Najpierw trzeba sprzedać. Są jeszcze nagrody. Poproszę. Nie wiem, co dodało. Co to jest? Zasięg jakiś? A to jest lepsze zbieranie przez 3 minutki. Dobra, proszę bardzo. Nie zbierz tego, nie zbierz tego. Nie zbierz, nie zbierz, ja zbiorę. Uuu, dziękuję serdecznie. Haha! Proszę bardzo, dobra, ile mi się tam udało zbierać? Boże, jak ja mało tego sprzedałem na razie do tej pory. Strasznie mało. Spróbujemy sobie tutaj na sklepie kupić oczywiście te Double Excavator Destruction, Unlimited Load. O, to jest super. Bo będziemy mogli sobie oczywiście niszczyć więcej, więc poproszę. Tu zrobimy to. Czy to w ogóle nie jest sensowniejsze? Tak mi się wydaje. To jest wszystko na 3 minuty. Za 49. W sensie wydaje mi się, że to jest lepsze. Dobra, kupmy to. <laughs> Niech będzie. Nice, zrobione. Dobrze, w takim razie lecimy. Nieskończone miejsce, zbieramy wszystko jak najbardziej. Czemu jest drzewo? Co robi drzewo? Nie jestem pewien, co drzewo miało tutaj osiągnąć, szczerze mówiąc. Ale dobra, no rozwalamy.
Szczerze mówiąc, to trzeba trochę się nazbierać, patrząc na to, że tutaj jest stage i tak dalej. Mógłbym kupić sobie oczywiście znowu na kolejne 3 minutki, bez żadnego problemu, więc sobie przedłużymy. Od razu widzę, że one się stakują, te wszystkie rzeczy, które ja kupuję, więc to jest spoko. Proszę bardzo. I kolejne robimy. I cyk, cyk, cyk. Poproszę, będziemy mieli na jakieś tam 10 minut, czy coś takiego. To wystarczy. Jest? Dobra, jest. Teraz achievementy robimy. Bierzemy pieniądze dodatkowe, które dostaniemy. Tu nie wiem, co dostałem, więc nieważne. Sprzedajemy jeszcze to, co posiadamy za 4000. Idziemy ulepszyć to, co również jesteśmy w stanie zrobić. Myślę, że szybkość poruszania się tu będzie ważna. The moving speed of excavators. Proszę bardzo, cyk. Lecimy na najwyższy poziom. Load to nie. Rolling speed to też jesteśmy w stanie zrobić. Dobra. Możemy też kupić sobie pieniądze, ale na razie to nie jest jakiś większy sens. Dobra, jedziemy. Na razie mamy największą prędkość. To jest na razie najważniejsze, żebyśmy byli w stanie robić progresy. W międzyczasie oczywiście zbierając sobie tutaj rzeczy. Nie wiem, jak mam to daily rozumieć, bo mam daily completed. Mam kliknąć gdzieś konkretnie? A, na górze, Boże, jedyny. Nie zwróciłem uwagi. <laughs> 5 diamentów. Dawać mi to wszystko! Załadowujemy się oczywiście. Pyk, pyk. Szybkość w poruszaniu tutaj robi robotę na pewno. Cała reszta też robi robotę. Jestem troszkę przeciążony, ale nikogo to nie interesuje, bo tak naprawdę nie mam tego. Nice. Kolejne 5 diamencików. Mógłbym tak naprawdę otworzyć jakiegoś peta, ale szczerze mówiąc wydaje mi się, że nie będzie żadnego lepszego peta. Też pytanie, co te palmy mi dają, bo wydaje mi się, że nie robią nic. O, i teraz w ogóle widzę, że cały czas na samochodzie mi się zbierają te rzeczy tutaj. 224. Czy jak rozwalę, to nie, nic mi to nie dało, szczerze mówiąc. No, zbierać 5000 tych bloków zajmie trochę. I to nie ma się co oszukiwać totalnie. Zajmie na pewno trochę. Tamten próbuje tam przejechać, ale mu coś nie idzie, szczerze mówiąc. <laughs> Totalnie mu tam nie idzie, jeśli chodzi o to. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. On też ma tam całkiem niezłą górkę, ja mam zdecydowanie większą. Tych ciemniejszych muszę zbierać mniej niż tych jasnych, więc muszę jeszcze się na tych jasnych trochę skupić, żeby nie było. Proszę bardzo, zbieramy, zbieramy, zbieramy. Niestety nie mogę w żaden sposób przejść tego limitu, powiedzmy, tak? Czy... Nie, nie dostałem jeszcze nagrody, dobra. Niech będzie. Nie mogę w żaden sposób przejść tego limitu i to jest trochę problematyczne, no ale no co my poradzimy na to? Nic na to nie poradzimy. Po prostu musimy siedzieć i cisnąć. I teraz zbierać dużo jasnych, bo tak naprawdę to jest ilość bloczków, a ile naraz tych bloczków zbieram? Nawet nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Totalnie nie mam pojęcia. Ale rozwalam, rozwalam jedne, rozwalam drugie, więc będę w stanie tutaj, myślę, sporo zarobić, zaraz zupgrade'ować. Nie wiem, czy on potem przejdzie jakby metamorfozę, tak samo jak robiliśmy w jakiejś tam innej gierce, gdzie były metamorfozy i tak dalej i potem z czołgami to chyba było. I potem to wszystko było coraz lepsze, to nie wiem, zaraz zobaczymy. <laughs> Idę to sprzedać najpierw. Idziemy sprzedać i będę w stanie coś zrobić. Dobra, sprzedajemy. 11 tysięcy, to nie jest jakoś wybitnie dużo, szczerze mówiąc.
Dobra, zupgrade'ujmy tu cokolwiek, proszę bardzo. Jakieś tutaj kilka rzeczy, pyk, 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 pyk i znowu jedziemy. Dobra. Uzbierane, ulepszone i lecimy. Tutaj jakiś kolejny achievement, tutaj jakieś kolejne rzeczy, więc nagroda nam się 1000 coinów, okej. 1000 coinów nie jest złe. Dobra, uzbierałem też już widzę to, proszę bardzo, pieniądze i kolejny bonus, niech będzie, kolejne 1000. Potrzebujemy tylko tych niebieskich jasnych i potrzebujemy pieniędzy, żeby się przedostać dalej. Więc zbieramy w sumie w chwili obecnej tylko jasne, tak, bo których mamy nawet niecałą połowę. Ale pójdę tutaj oczywiście wykorzystam tą bombę, bo czemu nie? W końcu jak już mam to, o, od razu wszystko zbierze właśnie. Wszystko wchłonie. To jest bardzo przyjemne. Witam serdecznie, ja tutaj też chciałbym troszeczkę nazbierać, szczerze mówiąc. <laughs> Wykorzystać tą sytuację, że tutaj już mogę. Też zastanawiam się to, że w sumie w sklepie nie mamy żadnych takich, brzydko mówiąc, OP rzeczy, czyli nie mamy takich rzeczy, które rzeczywiście byłyby totalnie kozackie, w sensie pety, które by nam mega, mega dużo ulepszały. Ore Destruction dostałem, plus 5. Szkoda, że cały czas tylko te diamenciki dostaję, nic innego, bo no jakby nie oszukując, diamenciki mnie nie interesują aż tak bardzo. Można otworzyć pety, wiadomo, ale wydaje mi się, że przez jakiś czas nie będę w stanie dostać lepszych petów niż te, które posiadam w chwili obecnej. Ale może jestem w błędzie, może jestem w błędzie i może zostanę z niego wyprowadzony. Nie jestem w stanie stwierdzić. The Miners Competition will be held. Aha, czyli musiałbym pójść do punktu do tego. Nie, ktoś tam ma 290 tysięcy pieniędzy, więc wydaje mi się, że to nie będzie większego sensu. Strasznie też mało zbieram. Jakby, czy nie ma jakiegoś takiego zbierania razy dwa? Czy coś takiego? Tak mi się przynajmniej wydaje, że powinno. Co to jest? Co to? No nie, zniknęło akurat, come on, come on. Akurat zniknęło, no. A byłbym w stanie coś pewnie z tym działać. No dobra, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zbieramy te klocki, mam ich już całkiem sporo, więc wydaje mi się, że jedziemy sprzedać i zobaczyć, ile za to dostanę pieniędzy i co jestem w stanie za to zupgrade'ować, bo musimy też mieć 9000, żeby przejść dalej. Dobra, mamy 9000 w sumie już. Lecimy tu z ulepszeniem. Ulepszmy tutaj load, to na razie mnie nie interesuje, szczerze mówiąc. Raz, dwa, jakieś coś tutaj, dobra. Coś ulepszyliśmy. Ile mamy tych uzbierane? 4 tego. To jak teraz uzbieram... A, zostało mi tylko 65, to nie jest zbyt wiele. <laughs> Ja w ogóle mam pieniądze razy 2, czy cokolwiek takiego? Mogę to za 20 robuxów kupić 4000, dobra, kupmy. <laughs> Niech będzie. Kliknąłem to? O, kliknąłem, dobra, teraz jest. Okej, zacząłem latać przez moment. <laughs> Co najmniej dziwne. Dostałem te pieniądze. O, nagle dostałem... Aha! Bo teraz mam chyba razy 2, więc dostałem w sumie te pieniądze. Czyli przez to, że miałem razy 2, dostałem razy 2, mimo że kupiłem razy 1. Ej, to jest mądre, jakby była duża paczka, to byłbym w stanie dostać razy 2, kupując razy 1. To byłaby też mega duża głowa, szczerze mówiąc. Tylko ja się mało odnajduję w tym wszystkim. Ten sklep jest strasznie długi, powinien być bardziej na kategorie podzielony.
Tak przynajmniej według mnie. Chociaż nie, tu było klik do kliknięcia, tu jest sklep podzielony. O, tutaj był, proszę bardzo. I tu moglibyśmy kupić ze 119 na przykład 35 tysięcy. 119. Tutaj moglibyśmy za 200. I nawet nie wiem, ile mam obecnie. A, jeszcze tą paczkę mogę kupić. Potem będę musiał sobie już robuxy doładować, więc niech będzie. Poproszę tą paczkę za 35 tysięcy. Dziękuję ślicznie. Szkoda, że nie dostałem teraz razy dwa. Byłoby na pewno lepiej. Proszę bardzo. Dobra, odblokowała mi się kolejna ta. Możemy też zrobić upgrade, jeśli chodzi o to. 2, 3. Potrzebujemy 9. Więc na razie muszę patrzeć, czy rzeczywiście. Dobrze, raz, dwa, trzy. I tu musimy patrzeć na to. Tu już mnie nie będzie stać, ale nie wiem, co się stanie. Dobra, przejdźmy na razie na drugą strefę. Kupmy ją, przejdźmy, może tam będą droższe rzeczy. Na pewno będą droższe rzeczy do zrobienia. Więc zbierzmy to, przejdźmy tam i zobaczymy, czy tam są w ogóle tak. Czy tam są pety do kupienia, czy tam są upgrade'y do kupienia, czy jakiś lepszy wózek, bo... O, no dobra, no jak już tutaj wypadło w tym przypadku, to niech będzie. Zbieram wszystko. <laughs> Nie będę narzekał. Tak. Chciałbym! Woo, poszło! A, to jest po prostu taka strefa i muszę na to wjechać. To wjeżdżam. O kurde, jest nowa strefa. A czemu to jest zablokowane? This is the miner. If its wheel don't spin fast enough, you'll feel too tired running to... Co? Dobra, zobaczymy na bieżąco. Co się będę przejmował. <laughs> Sprzedajemy. Tam jest dalej tego. A, tu jest możliwość kupienia peta. Czy to są te same pety dokładnie? Tak, tylko tu jest lepsza jakość. Tu jest lepsza jakość. Tu jest lepsza jakość tych petów, więc możemy sobie tu spróbować je otworzyć. Dostaliśmy żabę i jest rzadka. Pytanie, czy jest lepsza od moich petów. Ile żaba masz? 11 i 9. A, mogę też sprzedawać. Ło, dawać mi hajs za nie wszystkie, poproszę. Ile dostaniemy za krowę? 400 coś tylko. Equip best. Dalej to nie jest najlepsza. Sprzedajemy tą żabę. Pff, po co nam w takim razie? Dobra, jedziemy tutaj. Z ulepszeń raz. Brakuje nam trochę pieniędzy. No dobra, to idziemy coś wydobyć. Jeszcze mamy trochę bonusu, więc jesteśmy to w stanie zrobić. Nie wiem, co to jest za skałka, szczerze mówiąc. Tą trawę zbieramy też bardzo szybko. Oj, dostałem akurat pieniądze, no to fajnie. W tym momencie. A, to się kopie. Tu diamenty są. Co to za wózek? Co to jest? 10. Co to robi? A, mogę wózkiem wysyłać! Aha, czyli płacę diamenty, jestem w stanie wózkiem wysłać. Dobra, wszystko jest jasne. No, te już są cięższe, tu się czuje większy opór zdecydowanie. Ale kończy mi się też powoli magnes, kończą mi się powoli rzeczy, więc zobaczymy na razie. W sumie to na razie, zaraz będziemy w stanie zobaczyć. Basket lifting. A, mogę też upgrade'ować. Okej, i pasywne skille. Wild Racing, equip. <laughs> Niech będzie. Nawet nie wiem, jak tego użyć obecnie. A tu mogę.
Nie mogę? Mogę? Nie mogę? Ciężko stwierdzić. Niech będzie. Zbierzemy sobie na pewno nasze... O Jezus, mamy kilka nagród do zebrania. 6000, 6000. Proszę bardzo, ile tysięcy? Wszystko się tutaj naprawia bardzo ładnie. Tam też w tym to chyba się po jednym krysztale dostaje, tak mi się wydaje, więc nie ma to sensu większego. Tutaj dostaliśmy już nagrody, w sklepie już byliśmy. Sprzedajmy to, co posiadamy obecnie i zobaczmy, jak to z pieniędzmi nam będzie stało. 7000. Nic nadzwyczajnego, ale jesteśmy w stanie zupgrade'ować przynajmniej nasz wózek na koniec. A, żeby przejść dalej na kolejny, musimy mieć więcej. Musiałbym kupić sobie na przykład tą paczkę. W sensie jeszcze mam tyle Robuxów, więc mogę. <laughs> To nie jest większy problem, więc kupujemy w takim razie 25, mamy 56. I zobaczmy teraz tak, co jesteśmy w stanie zrobić? Robimy promocję. Czy będziemy wyglądać lepiej? Tak! Mamy lepszy ten wózek. No i teraz upgrade'y kosztują zdecydowanie więcej. No, teraz tak. Teraz wózek kosztuje więcej. Musimy znowu ładować pieniądze, ładować hajs we wszystko. I mamy więcej miejsca? Nie, bo na razie dalej mamy jeszcze infinite, czyli nieskończone. Ale czy jesteśmy w stanie łatwiej się przez to przebijać? Wydaje mi się, że tu jest podobnie. Czy przez te pomarańczowe będzie... O, co to było? Coś dostałem. Coś dostałem, ciężko stwierdzić co. Ale mogę się też teleportować. A, bo do tego competition. To zaraz się przejdziemy jeszcze, zobaczymy. 3, 2, 1, teleport. Countdown? 5 minut? Jestem sam? W sensie sam będę walczył? Tak mam to rozumieć? <laughs> Ciężko stwierdzić. Ciekaw też jestem, co z tym bossem tu jest. Aha, czyli muszę mieć czwarty poziom. A, tam są poprzednie w ogóle te plansze, albo kolejne. Ciężko stwierdzić. Jedno z dwóch na pewno. Sprzedajemy 2000. No, powiem wam, że tu się długo będzie siedziało i farmiło tak naprawdę to wszystko. Także ja dziękuję wam bardzo serdecznie na razie za oglądanie tej gry. Jeśli oczywiście chcecie sobie w nią pograć, to macie link w opisie. Póki co, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!